Kolejny odcinek z trybu multiplayer Call of Duty Modern Warfare 3. Gram znowu na lockdownie, ale nie bójcie się, to jest tylko chwilowe. Dziś są to jakby trzy części i ostatnia to właśnie jest część z nową mapką, której jeszcze nie pokazywałem. I ten materiał jest oczywiście nagrany wcześniej, głos dopiero dodaję w tej chwili, czyli parę godzin po nagraniu. Dlatego, że wyjątkowo, mając czas, usiadłem do kompa i nagrałem ten gameplay tak po cichu, a potem dopiero głos podłożyłem, jak już miałem więcej czasu. Mogę opowiedzieć dokładnie czemu tak długo nie było filmu, dokładnie od 4 dni chyba to wychodziło. Pisałem w biuletynie, ale jak niektórzy nie czytają, to już nie moja wina. Pisałem dokładnie, że gdzieś do piątku chyba będę miał czas zajęty. Bo jak wiecie, szkoła też jest. I obiecuję, że od soboty czy poniedziałku filmy będą pojawiały się naturalnie na bieżąco. Co dokładnie bym mógł jeszcze powiedzieć? W tym gameplayu też zobaczycie, co mnie rozbawiło, że chciałem rozwalić helikopter, ale nie RPG, tylko kurczę tym karabinem szturmowym. A to będzie już pod koniec, to jeszcze nie w tym momencie. Planowałem zrobić w piątek live, ale nie wiem, czy za bardzo to jest sens, bo nie wiem, ile osób się zjawi. Live to będzie, nie wiem, może pierwszy taki live to polecanie widzów, nie wiem, godzinny taki. Wy mi po prostu tam piszecie, ja oglądam filmiki lub te inne rzeczy, te takie Q&A trochę. Ale jak znam życie, mało kto napisze na ten temat w komentarzu. A ja po prostu mówię, bo planuję zrobić live, ale jeszcze nie wiem kiedy nawet.
I jak pewnie zauważyliście, od tych 3,5 minuty idzie mi kiepsko. W poprzednich materiałach trochę lepiej mi szło ze skillem, ale widać, jak nie grałem już, to już trochę skill mi zmalał. Jedynie co mnie wkurza w MW3 to są te helikoptery, kurczę. I teraz widzicie, pewnie już jest druga część tej samej mapki. I tu mi równie kiepsko szło. Ten koleś zobaczy, kurczę. Tu miałem farta, żeby go zabić, ale tak to są szanse małe. Ludzi gra ogólnie mało na tym serwerze, kurczę. Kulkę dokładnie co pół minuty bym mógł dostawać. I co mnie też wkurza, że za jakiś czas mam komunikat, że zostałem zabity przez samego siebie. Tak jakby, kurczę, ktoś grał na tym samym niku co ja. Nie wiem. No i znowu, no widzicie, mam Matus Ru. A ja sam się nie mogłem zabić, bo ja jestem w swojej drużynie, więc nie wiem. To jest który odcinek? Który odcinek już teraz nagrywam? Chyba piąty. Tu już można powiedzieć, że półmetek już mojej przygody z MW. Przynajmniej tej nagrywanej przygody. Może jak uda mi się nabyć Black Opsa 2, to też może coś z tego będzie. Nie mówię tego na 100%, ale być może coś będzie z tego.
No ten koleś właśnie w tym oknie mnie tak wkurzał, kurczę, bo mogę go tak zdjąć, ale jakbym miał snajpę, to bym to już zdjął, ale niestety nie miałem. Matusru, widzieliście? Przez chwilę były dwa takie same niki, tylko że po przeciwnych stronach tablicy. Nie wiem, czy to jest bug gry. Na przykład widzieliście teraz to, kurczę, tak mogłem go zdjąć, ale nie miałem celownika, ale jakbym miał celownika, to bym go wtedy ubił. Ogólnie moją ulubioną mapą właśnie jest Lockdown. No ciekawa mapka, sporo jest kryjówek. Ale jakoś w tym odcinku sporo na niej ginę.
Heads up, enemy UAV spotted. Enemy Cobra incoming. Enemy SAM detected. Heads up, enemy UAV spotted.
No i już druga przegrana w tym odcinku.
But the war has just begun.
Kiepsko zacząłem tą przerwę. Znaczy tą przerwą. I teraz jest ostatnia mapka bodajże w tym odcinku. To jest już chyba mapka, której tu nie było jeszcze. No i chyba Bakara to się nazywa. Ta mapka jest trochę coś w stylu tej dżunglowej takiej, tylko tu już bardziej taka miejska mapka. I powiem wam, że tu też ginąłem to sporo.
No i tu starałem się przeżyć, ale kurczę. Snajperzy w oknach siedzieli i ciężko było mi w ogóle się stąd ruszyć. I oczywiście chciałem, kurczę, zastrzelić gości, ale po prostu ich nie widziałem. I strzelałem po prostu tam, gdzie widziałem, że pociski lecą. Dobra, już nie będę przedłużał, bo tu już się będzie tym działo. I dużo się będzie działo. Na przykład taki fail, kurczę. Wiem, że to nie jest jeszcze koniec odcinka, ale ja się z wami żegnam, bo ten gameplay nie jest taki typowy, tylko po prostu informację wam podałem, co z kanałem i co z filmami. I będzie niedługo misja z koopa, więc ciekawie będzie niż tutaj. Gdyż głos będzie na żywo nagrywany <laughs> razem z wideo, więc dzięki. Mam nadzieję, że obejrzycie do końca ten materiał. No i na razie.
Enemy UAV identified.
Enemy Pavlo incoming!